Dzień dobry, cześć kochani moje, jak się macie? Mam nadzieję, że dobrze i mam nadzieję, że będzie coraz lepsze po naszej rozmowie, bo dzisiaj mamy, mamy dość ważny temat dzisiaj. Mamy temat gratitude. Dam Ci kilka przykładów u mnie w życiu. Halo, Therapeutic Mama. Therapeutic Mama to znaczy terapeutyczne, że ja się staram teraz patrzeć na życie, że wszystko, co przychodzi do mnie w życiu, to jest na moją dobrą. Że to jest terapeutyczne dla mnie. To nie jest, przy... ja nie wybrałam imię Therapeutic Mama przypadkiem. O, może to będzie dobrze. Absolutnie nie. Rok temu zeszłam w ciążę. A ja powiedziałam mój mąż, że fabryka, matka tworząca dziecko jest zamknięta. Sorry, ale ja już mam dwójki i to mi wystarczy. Ja chcę pracować, chcę się skupić na siebie, chcę się skupić na karierę. Miałam agent w Stanach, w Los Angeles. No wszyscy my znamy Los Angeles, to jest Hollywood, to jest, wiesz, szczyt aktorstwa. I myślałam sobie, wow, zaraz będę kimś, zaraz będę, wiesz, Davina Reeves Ciara, to ja. Tak miałam plan. I życie o, mi dał co innego. I mogłam siądzić na kanapie i płakać. Zrobiłam to. <laughs> Mogłam marudzić, że ach, czemu ja? Zrobiłam to też. Ale to ma krótkie nogi. Ja nie za bardzo lubię narzekać w życiu, ale też umiałam spojrzeć na, na złą. Umiałam to zrobić i często to zrobiłam, bo, bo po prostu myślę, że ludzki jesteśmy troszeczkę w tym czasie na, nauczeni, żeby, żeby zobaczyć to, co nie mamy i chcąc to. To, co ja bym jeszcze chciała. O, naj, najlepsze teraz jest aktorstwo, jest Hollywood. Ja bym to chciała, bo wtedy będę zadowolona w życiu. Wtedy będę miała wszystko, co chciałam. Marzenia jest najważniejsze. Tak miałam podejście. Teraz jestem tak wdzięczna to dziecko. On pojawiał nie przypadkiem, on pojawiał dla mnie, żeby ja mogłam coś się nauczyć. I ja tyle się nauczyłam w tym roku. Och, jestem tak szczęśliwa, tak wdzięczna, że mogłam, że miałam okazję. I też jestem wdzięczna, że, że, że Wykorzystałam sytuację, że nie siedziałam i marudziłam cały czas i myślałam, o, czemu ja? Bo mogłam to zrobić. Niektórzy ludzie to robią całe życie. I to jest różnica między ci, którzy są nieszczęśliwi i ci, którzy umieją złapać sytuację i zmieniać tą sytuację na dobrą. New mi dał nowe podejście do aktorstwa. I teraz mam vlog. Wow. Jestem z wami. What? Niesamowite. I czuję, jak mam, jak znalazłam swoje przeznaczenie. Zamiast biegając za swoją marzenia. To jest różnica, ale jest strasznie ważna różnica. Małe, ale
Zupełnie inne podejście.
więc tak, jak? Jak, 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 jak? Zawsze to jest ważne. Jak ja coś mówię do ludzi, co ja się nauczyłam, myślę, że jest ważne, że ja ci dam mapa. Okej, słuchaj, ty możesz tam dojść do wdzięczności, tak. Więc powiem ci kilka ważnych rzeczy, które w, w tym roku się nauczyłam, żeby znaleźć w sobie wdzięczność. Powiedziałabym tak. Po pierwsze, my zawsze mamy wybór. Zawsze. Zawsze, każdej sytuacji to nie jest tak, że o, nam jest źle, bo wiesz, on coś robił i ja teraz, ja teraz mam źle, że mój mąż coś robił i teraz ja muszę cierpieć. To nie. To on nic ci nie robi. Nikogo nie można ci coś robić. Ty wybierasz to. Ty wybierasz reagować tak. I zamiast, ja decydowałam w tym roku, że zamiast wybierać reagowanie źle, ja wybieram reagować, okej, dobra, trudno, co z tym jest dobre? Z czym mogę być wdzięczna? Więc jak coś źle, którym ja myślę, że jest źle, jak coś przychodzi do mnie, mam, mam kilka przykładów. Na przykład miałam grać um, w nowym serialu.
I, ale zeszłam w ciążę. I oni odwołali ten kontrakt i bo powiedzieli, sorry, pani jest w ciąży, już nie możesz z nami pracować, bo my potrzebujemy postać, która nie jest w ciąży. A ja myślę sobie, żartujesz! Przecież ja muszę karmić moją rodzinę. Ja nie mam pracy, ja nie mam nic, teraz mam żaden pieniądze, dzięki cię. Ale siedziałam i myślałam sobie, okej, dobra, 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 życie mi to dał, nie przypadkiem, mam co, mam naukę. Czym, czym mogę być wdzięczna w tej sytuacji? I usiądę i myślę o trzy rzeczy, które mi pokazuje, że to jest nawet dobre. Okej, nie mam pracy. Miałam grać w nowym serialu, to by było ekstra, miał, to by roz, ym, to by było rozwoju dla mojej kariery, ja bym poszła do przodu, to by było super ekstra. Ale to też jest okej, może to jest fajnie, że, że mogę odpoczywać teraz, jak jestem w ciąży, bo jestem jednak zmęczona zawsze, jak jestem w ciąży. Chciałabym trochę położyć, jak jestem zmęczona, zamiast biegać na następne scena, się nauczyć tekst, bo to jest męczące bardzo. Aktorstwo jest męczące, musisz dłubać w sobie i to trochę cierpi to dziecko w środku. Okej, dobra, to jest dobre, że, że mogę się skupić na odpoczywanie, mogę być e, sama, jak będę chciała. Okej, odpoczywanie jeden. Drugi rzecz. Hmm. No, nie wiem, całą rodzinę będziemy razem, bo ja bym musiała być w Warszawie. Rodzina jest tutaj na wsi. Okej, jesteśmy razem. To, to jest też fajnie. Ja się cieszę z tym, że, że dzieci uh, mogą dokończyć w przedszkolu tutaj, nie musimy wszyscy przyprowadzić do Warszawy. Okej, dobrze, jestem wdzięczna z tym. I trzeci rzecz, wow, to jakby moja głowa już pęknie, bo chcę być zła, bo to jednak jest, słuchaj, super. I nie mam tą okazji, ale nie. Już nie będę tak myśleć, już nie będę tak patrzeć, już nie chcę. Okej. No dobra, bym patrzyła tak, bym powiedziała, hmm, No, chciałam się nauczyć uprawić ziemię. Chciałam pracować w ogrodzie. Teraz mam czas. Okej, mogłabym się nauczyć, bo, będąc w ogrodzie. Mogłabym teraz się nauczyć od teściowej, jak uprawić ziemię, jak, jak hodować, jak e, e, dbać o moje ogrody, bo w zeszłym roku nie miałam czasu. Siałam, ale, ale cały czas byłam w Warszawie i nie miałam czasu ogarnąć to. Moje teściowe musiała wszystko ogarnąć. Okej, dobra, ja się nauczę i będę miała swoje ogrody. Super, wow. Okej, no to może nie jest tak źle. Może nie jest tak źle. Wdzięczność. To był dzisiejszy pomysł na znajdą wdzięczność w życiu. Mam nadzieję, że się nie nudzicie, bo wiem, że po prostu nic nie robię, ale to jest dość ważna rozmowa i myślę, że może warto coś po raz na jakiś czas podzielić z wami i mam nadzieję, że coś z tym wykorzystujecie, wykorzystujecie, wy, używajcie i aplikujecie do waszego życiu i może znajdziemy troszeczkę szczęścia.
Siedzę.
Troszeczkę. Będąc wdzięczni to, co mamy, czym co mamy, kim jesteśmy, gdzie jesteśmy, dokładnie tutaj i teraz. Therapeutic Mama tutaj, kocham Was bardzo i jestem naprawdę wdzięczna, że jesteście i że oglądajcie i że wspierajcie mnie, bo bez Was ja bym nie była.